Cześć, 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 cześć ciągiem drodzy widzowie. A w dniu dzisiejszym jedziemy sobie pod wiatr, no bo jakby inaczej wiatr o Polsce. Za to kocham ten kraj, za piękne kobiety i wiatr w ryj. A już tak w zupełności na serio, w dniu dzisiejszym jadę na swoim Felcie Broamie na wymianę korby do Mateusza z kanału Lekko i Przyjemnie. Jako że chciałem wymienić już swoją korbę na korbę w systemie Hollowtech 2. No niestety był problem trochę z doborem korby, no bo w tym felcie jest osprzęt Clarissa ośmiorzędowy. Korba jest na kwadrat w stopniowaniu 46-34. Ogólnie stopniowanie w porządku. I tam pod górkę się podjedzie i szybciej się trochę pojedzie na płaskim. Moim zdaniem takie ustawienie całkiem naprawdę bardzo spoko, tym bardziej, że kaseta jest 11-34, więc mamy stopniowanie 1 do 1 na lżejszym biegu. No i co? No i tak szukałem, szukałem, co tu wybrać. Jednorzędówka odpadała, bo <laughs> będzie albo za twardo, albo za miękko, nie? Znaczy bardziej myślę, żeby było bardziej za twardo przy jakichś tam podjazdach, jakby był jakiś jeden jednorzędowa korba. No bo jednak kaseta jest no taka nie inna. No i właśnie natknąłem się na te filmiki, które wam teraz puszczę tutaj na przebitce. I tu widzimy, jak właśnie Mateusz z kanału Lekko i Przyjemnie wymienia korbę w Crossie SKR 1.0, który też jest na osprzęcie Clarissa, tylko on tam ma jakąś tam trochę inną korbę. To FSA chyba dokładnie. No ale też na kwadracie, więc żadna różnica praktycznie. No i jak widać, ogólnie operacja się udała. I zrobił dwa eskery i właśnie jeden był na korbie FSA, a drugi chyba na ProWheela. Zabijcie mnie, nie wiem jaka to druga korba. Więc zgadałem się z Mateuszem. Najpierw przez YouTube'a, później mailowo, później na WhatsAppa. No i zakupiłem osprzęt jakieś <laughs> 2 miesiące albo półtorej miesiąca temu. I udało mi się zgadać w końcu z Mateuszem, ale to jest wina tylko moja, bo to ja jestem ostatnio mocno zabiegany. Mateusz naprawdę miał czas, żeby to już wcześniej zrobić. No ale naprawdę dzięki Mateusz, że cierpliwie poczekałeś. No i właśnie dzisiaj jadę. Zostało mi tam niecałe 2 km do niego. Mam nadzieję, że cała operacja się uda i korba usiądzie. A korbę, na jaką zmieniamy, to jest MT210 dwurzędowa w standardzie Hollowtech 46-30. No jest taka już typowo jakby gravelowa korba z gravelowymi przełożeniami. Bo nawet GRX na przykład jest 46-30.
I wydaje się to naprawdę spoko połączenie, bo na płaskim sobie pojedziemy spoko, nawet tak szybciej, a pod górkę przy tej kasecie, która jest, będzie lżej. Więc zapowiada się bardzo fajnie. Mam nadzieję, że cała operacja się uda i wszystko usiądzie jak złoto. Kurczę, chyba nie powinienem tak robić, co? Przepraszam widzowie, że tak szybko jadę, ale już po prostu chcę dojechać, zbić piątkę z Mateuszem i zacząć robotę. Mam nadzieję, że w jakieś 2 godziny się wyrobimy. Właśnie jestem u Mateusza. Jak coś, Mateusz Rodo. Jest, twarzy nie pokazuje, ja to szanuję, każdy ma prawo do swojego zdania. Ja to jestem, mam parcie na szkło, więc pokazuję swoją jabłkę. Już pedały odkręciłem ja. Trochę to coś tam się znamy na tych rowerach. I co, i teraz coś tam liznęliśmy.
Coś tam liznęliśmy.
Teraz Mateusz już się zajmie tym, bo ja akurat się nigdy nie zdejmowałem korby na kwadrat. W sumie żadnej korby nie zdejmowałem. Mateusz więcej tych korb zrobił.
No.
Bo ty łącznie ile tych korb zrobiłeś? Dwie, tak? Czy więcej?
Nie no, dwie to na wizji, a jeszcze wcześniej nie na wizji to ja już nawet nie liczę, nie?
Ło! No to fachura, ale ty tak sam się uczyłeś, czy tam gdzieś tam w jakimś serwisie pracowałeś?
Ile ich tam było?
Jak to sam się uczyłeś?
Sam słyszę.
No to czyli jak?
Jak większość Polaków.
Jak większość Polaków. Nie no, w sumie już też tam jak na przykład regulacje przerzutki czy coś, to już sam to robię, bo to nie ma sensu za to płacić, za pokręcenie dwoma śrubami czy... O.
No, widzisz, ciężko idzie.
A patrz, a było odkręcane 1000 km temu.
Było tak pięknie. Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra. Spokojnie, spokojnie.
Spokojnie, spokojnie jak na wojnie.
Będzie dobrze złapać trzeba. Że w sumie...
Coś chrupło.
Mam nadzieję, że nie gwint.
No w sumie korba jeszcze ma iść do roweru teścia, więc dobrze jakby przeżyła.
Nie, to ten, to support, jakby wiesz.
A, to suport może umrzeć.
Support do kosza, nie?
Suport. No, w sumie tysiaka ma przejechane, więc może gdzieś jeszcze można go gdzieś wsadzić.
Może jeszcze posłuży.
No, może jeszcze gdzieś posłuży. Więc trochę Mateusz przerobił tych korb, więc czuję się zaopiekowany.
Co, robimy na czas dzisiaj, tak? Rozumiem.
Nie, no bez przesady.
Czekaj, czekaj, gdzie ten klucz czekaj, czekaj, czekaj.
Który potrzebujesz?
Taki klucz, nie, ten...
Ściągacz.
Tak, gdzieś tylko przed chwilą miałem go w ręku, ja to... O, tu jest.
O, <laughs>
Najwięcej czasu zawsze na robocie tracę na szukanie narzędzi, wiesz?
A skąd ja to znam?
To jest... Tak? To masz tak samo?
<laughs> Oczywiście. Położę to wiesz, jaką mechanikę, jak mechanicy kładą na nasadkową piętnastkę, odwracają się, znika.
No. Mhm.
<laughs> Właściwie to czekał u kolegi w rowerze, bo on ma starego Gary Fishera.
No.
I mu suport zaczął strzelać, bo zajarał się w rower, nie? A ma naprawdę starego Gary'ego Fishera, ale kurczę, na full Deore.
No.
Więc w ogóle kosmos, nie? I zaczął jeździć, to ta przerzutka się rozregulowała. Powiedziałem, to ci to wyreguluję, ale to wiesz, i też łańcuch do wymiany, kaseta, no bo to wiadomo, tyle lat ma.
To możesz powiedzieć, żeby tu przyjechał do mnie, nie?
No właśnie, miałem się ciebie o to pytać. O, proszę, pyk, już korba zrzucona, więc to super.
Nie ma problemu. Zapraszam.
Tylko żebyśmy znali jaki suport. A to najwyżej odkręcimy i...
Nie no, to wiesz, pewnie taki sam będzie, nie?
No, żebyśmy wiedzieli jaki tam jest.
Bo tam chcesz na kwadrat robić, tak?
Tak, tam chcemy na kwadrat.
No to pewnie będzie taki sam, nie? Tak, bo to jest bardzo popularny suport, nie?
No to jest 110.
No, pewnie będzie taki sam, dobra.
To jest 110. Dobra, teraz wjeżdża Makita. Ciekawe, czy z jedynki pójdzie, czy nie. No, tak jak mówiłem, 1000.
Jeszcze raz, gdzie to było?
Gdzie masz suport?
Support? No.
Tu, tam ci uciekł.
Jeszcze raz sprawdzę, ostatni raz, bo muszę być pewien, nie? Dobra. Słuchajcie, no tutaj jest taka ściągaweczka, nie? O. To jest prawa strona i tu ta strzałeczka pokazuje, jak zakręcić, a że my chcemy odkręcić, znaczy, że w drugą stronę kręcimy.
Czyli w prawo.
Tak jest, czyli w prawo, nie?
Gwint odwrotny.
O, ruszyło się.
O, już puścił, puścił.
Tak. Ruszyło się. Tak. Dobra, udało się. Pewnie z drugiej strony będzie o wiele, nie, no łatwiej będzie z drugiej strony.
Podobnie. A, bo tam jest ten. Ale mówiłem jak mniej suport lepiej posmarować.
Tam jest taka...
Albo to mówię 1000 kilometrów temu wymieniany, a Makita <laughs> musiała się pomęczyć.
Tak. Tak, musiałem się chwilę pomęczyć.
Dobra, suport udało się wykręcić, Makita, ale na jedynce. Nie musiałeś dwójki odpalać.
Tak, dokładnie.
No właśnie, więc nie tak źle poszło. <laughs> Więc teraz trochę syfu jest, pewnie będziemy czyścić, nie?
Tak, przeczyścimy ten...
Sobie elegancko. Tak, tak, tak.
Przeczyścimy ręcznikiem papierowym.
Żeby nie było syfu, żeby się znowu nie piekło. Suporcik już, o, już rdzy złapał. Ale będzie żył jeszcze, perełeczka. Już do Gary'ego Fishera wrzuci. <laughs> A nie, to ale bo ciekawe, bo to jest w sumie mufa, on ma mufę MTB, a tu jest mufa szosowa, bo gravel, nie?
No.
Więc nie wiem, czy to będzie 110, powiem szczerze. A, zobaczymy.
No może ten, może nie pasować, nie?
Dobra, wykręcimy, sprawdzimy.
Boję się, że po 15 latach nie odkręcania, <laughs> co tam się będzie działo.
No to może ten.
Bez makity to chyba nie podejdziemy.
No to zapraszam.
<laughs> No to trójkę będzie trzeba odpalić wtedy.
No, zapraszam. Tak. Nie, to jeszcze może z palnikiem, bo wiesz, bo ogólnie często się mechanicy stosują, już nie mówię, że rowerowi, tylko ogólnie samochodowi.
No tak, podgrzanie.
Tak, bo wiesz, to jest inny materiał i ma inaczej się, wiesz, rozszerza, nie? I on tak, wiesz, rozszerza się, później odpuszczasz, zabierasz palnik, schładza się i wtedy się kurczy i się już inaczej kurczy i wiesz, już te miejsca, te zapieczenia pękają po prostu, nie?
Dokładnie tak. O, a tu proszę, przywiozłem ci Mateusz Anti-się. Polecam.
Coś takiego. To jest taki
Antyzapieczeniowy.
antyzapieczeniowy system. No ja tego nie używam, ale okej. Myślę, że to zda egzamin jak najbardziej. Ja mam taki trochę, wiecie, mniej pro, mniej bez napisu Shimano.
Nie, no co ty. Teraz Mateusz rozkminia, jak podkładeczki <laughs> ułożyć, właśnie otwiera swój filmik.
To wiesz, każdy rower jest inny, nie?
Nie, no tak, wiesz, mufa jest szosowa w gravelach, czyli 68? 68? Nie pamiętam.
Tam jest suwmiarka, możesz tam.
A tam się, że w miarki się będę bawić. Nie pamiętam, ty aż głupotę zaraz strzelę. No bo są mufy MTB i mufy szosowe, a że gravel to mutant, to ma mufę szosową. I tak to się bawią. A support będzie MTB. Więc zaraz wracamy, rozkminimy, jak tu podkładeczki zrobić. Dobra, decyzja zapadła.
No.
Mateusz mówi jedna z lewej i trzy z prawej.
Tak, jedna najgrubsza z lewej, a od strony korby te trzy mniejsze, nie? Pozostałe. No i tak zrobimy.
A jak nie będziemy lepić?
Tak, bo jakby to nie ma tak jakby pewności, że będzie dobrze, bo to każdy rower jest inny, to trzeba, wiadomo, regulować, wiecie o co chodzi, nie?
No, dobra, zakładamy i będziemy się bawić.
Zakładamy.
Teraz Mateusz.
O, jest.
Oj, proszę, wkręć.
Weszła elegancko. Musi wejść ładnie, nie? Wiadomo, że później będzie stawiał opór, ale generalnie musi być początek gładki, bo jak nie będzie gładki, to znaczy, że
Krzywo idzie.
coś krzywo idzie, ale jest ok. Jest dobrze teraz.
No i jesteśmy ciekaw, czy będzie ten plasticzek też.
Tak, jesteśmy.
Bo to właśnie nie pomyślałem, że mufa jest szosowa, a plastik jest od MTB. To jak nie, to będzie PS najwyżej. Łożyska się zatrą. Tanie łożyska 40 zł, 50.
Wiesz co, ja mówię ci, że ja mam taki rower drugi, nie ten. Ja już nie wiem ile lat jeździłem na tych łożyskach i wiesz, w końcu się rozjechały, ale to po 10 latach pewnie.
A katowałeś w zimę? Bo ja to jestem tak, że w zimę jeszcze.
No, też katowałem zimę.
A, no to. No teraz. Już.
No. Musi być elegancko, bo inaczej później musisz mufę planować.
Tak.
<laughs> A tego nie chcemy. No, lewa strona już założona.
Dobra.
I teraz jedziemy z prawą.
Tak jak wcześniej mówiłem.
Strzałka jest, ściągawka. A, trzy podkładki.
Tak, i trzy to są te trzy pozostałe podkładki, nie? Spokojnie. Przetrzemy. Dasz mi ten.
Ręczniczka? No proszę cię bardzo. Jest ręczniczek.
Widzę, że jesteś taką osobą, taką trochę pedantyczną troszeczkę, co?
Wiesz co, może nie tyle co pedantyczną, ale lubię, jak mój rower w miarę nie jest <laughs> porysowany. Wiadomo, to się zużywa, to się prędzej czy później porysuje, tak, no to tak jak, no tu taką sobie śmieszną zasłonkę założyłem, żeby przynajmniej, wiesz, ten łańcuch nie walił, no bo jednak Claris, no to on tam z sztywności to ma zero, tak, to nie ma sprzęgła ani nic, to muci o tą ramę, ale tak to się tak z pedantyczną, mam rower ukurzony, taki pedantyczny, gravel musi być brudny. <laughs>
Znaczy, że jeżdżony, nie?
Tak, tak.
Jak zawsze jest na takich filmach, że jak na przykład robią tunel pod górą i się, wiesz, łączą, wiesz o co chodzi, z dwóch państw, nie?
Tak.
I tam sobie, ten, to właśnie to jest ten moment, nie? I on będzie, wiesz o co chodzi.
Czyli Mahomet przyszedł do góry.
Tak.
Już korba jest.
Dokładnie. O, wygląda dobrze.
Kręci się. O.
Musi się kręcić, nie? O, i teraz bardzo ważna rzecz. Słuchajcie, tu jest taka spineczka. O tutaj. O to chodzi, o to miejsce. I to miejsce, bo to jest taki dziubek, nie? Jak się to zamknie.
Teraz już się otwierać.
Nie, spoko.
<laughs> Wiem, wiem.
Widzicie, tutaj może tak tego dobrze nie widać, ale tu jest taki dziubek w środku. Tutaj.
Ja widzę, widzę.
I ten dziubek musi trafić, tu jest taka dziureczka. Zaraz wam pokażę. O, tu jest taka dziurka, nie? Jeżeli nie trafi w tę dziurkę, znaczy, że coś jest źle z tymi podkładkami. Nie? Więc albo za mało, albo za dużo. No ale teraz na razie musimy to otworzyć z powrotem.
To jest taki sprawdzam, nie?
Klikacz. Pikachu.
Tak.
No ale od razu ten lepiej wygląda z tą korbą. Tak od razu taki gravel. Tylko jakby tego Clarisa nie wziął. <laughs> Ale nie, powiem, że ten Claris nie jest zły. No, ja jeździłem na Sorze, była gorsza. A Claris właśnie, może przez to, że jest mniej rzędowy, to wchodzi w porządku. Naprawdę, tego Clarisa nie ma co się przyczepić. Dobra, leci. Korbotronik.
Dobra, spróbujmy teraz to.
Dzióbek zamknąć.
Nie, najpierw nakręteczka.
A, nakręteczki.
Teraz sobie otworzyć. Ja gdzieś mam taki kluczyk. Poszukam.
Taki ten magiczny Shimano za 5 zł.
Tak.
Widzicie, teraz już Mateusz tu taki doświadczony, że korbę robi w pół godziny. Więcej pewnie regulacja zajmie jak tego, jak wymiana.
Zdecydowanie. Zdecydowanie więcej zajmie regulacja jak wymiana. Chyba ci się zgasło, czy nie?
Nie, nie, bo to jest GoPro, ono się wygasza, bo inaczej się przegrzewa.
Słusznie.
<laughs> To jest taka oszczędność, wiesz, baterii, nie?
Dobra, spróbujmy.
Dziubek, dziubek, zamknij się. No, elegancko, panie majster, odstrzała.
Weszło. Weszło.
Widać, że pochowarinka. Pakiet premium za 500.
No dobra, to teraz ten, pokaż ten klucz dynamometryczny.
A jaki tam jest?
No, mniejszy, mniejszy, mniejszy.
To masz, to ja szukam. Żeby...
No, ten będzie dobry.
Mój wierny zestaw Fiata, który jeździ ze mną w każdym wyprawowym gravelku.
Dobra, powiedzmy, że ten, tak wstępnie.
Tak.
Tak wiecie, wstępnie robię, o, tutaj jest luźniej. Wstępnie robię tym.
Tak, bo zasada, dokręcamy trochę z jednej strony, później z drugiej, bo żeby to się wszystko dokręcić się z jednej, to z drugiej później zerwiesz gwint. I taka jest radość. Trochę teraz z drugiej.
Dobra.
Trochę się tu przydam do czegoś chociaż.
Powiem ci, że dosyć mocno jest. Moim zdaniem.
No teraz z drugiej patrz.
Dobrze trzymam ten klucz?
Tak, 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 za rączkę. No i teraz z drugiej powinieneś.
Serio, moim zdaniem już jest bardzo mocno, wiesz?
No to poczekaj, ja mogę zmniejszyć moc.
No daj może na 10.
O, na dychę jeszcze nawet nie klika. O, na dychę kliknął teraz.
No i teraz zobacz, odkręcę to, nie?
Mhm.
I jakby ten ogranicznik, który przed chwilą przykręciłem, jakby był źle przykręcony, to by jakby zleciało całkowicie, nie?
Mhm. No, no. No.
Ten, o, jak widać, linka jest całkowicie luźna, a chodzi dobrze, nie?
No tak, dobra.
Czyli jest ten, czyli jest dobrze ustawiony.
Skończyliśmy. Korbę wymieniliśmy w pół godziny, a regulację półtora.
Tak, dokładnie tak. I też nie jest idealnie wszystko. Mogę wam pokazać.
Proszę bardzo, proszę, proszę.
Słuchajcie, o co chodzi? Chodzi o to...
Teraz nie zakręcę.
Nie musisz.
No.
Chodzi o to, że ta sprężyna, która jest w tej przerzutce, ona powoduje to, że ona wraca na swoje miejsce, ale tu właśnie zobaczcie, puszczam, no i jest niby w dobrym miejscu, nie? No ale okazuje się, że nie jest w dobrym miejscu, jeszcze mogę ją ręką dopchać, nie? Więc to jest, jakby mój werdykt jest taki, że jest albo walnięta przerzutka, albo dokładnie, gdzieś na tych, dokładnie, na tych wszystkich tutaj przełożeniach, powiedzmy, tych pivotach.
Albo brudna i gdzieś tam się przyciera, albo jeszcze pancerz z linką.
A druga opcja, łatwiejsza, powiedzmy, to jest to, że ta linka jest już po prostu brudna i też gdzieś tam ten piach jest w środku i on też gdzieś tam przyciera, nie? Więc pewnie się zobaczymy drugi raz z Michałem i z drugą linką, nie?
I pancerze.
<laughs> Mam nadzieję.
<laughs> Pancerze. Ale i tak, Mateusz, bardzo Ci dziękuję za robotę. Straciłem tak naprawdę jedno przełożenie najcięższe, na którym i tak stricte człowiek nie jeździ obecnie.
Nie, nie straciłeś, nie, nie mów tak, nie mów tak.
No nie, obecnie jest gorsza w użytkowaniu, <laughs> bo włącza się, bo tak, tył wchodzi super, bez problemu, wszystko chodzi. Przerzutka tutaj też się zmienia, trymowanie działa, więc też jest ekstra. No tylko tak naprawdę, tylko jak włączymy tak, drugi bieg i najcięższy na kasecie to po prostu, no jest przycierka, no ale no co zrobić, takie życie i zobaczymy.
Tak. Słuchajcie.
Umyjemy, spróbujemy, będziemy dawać relacje z Mateuszem, jak to będzie.
Tak, bo to jest słynna linia łańcucha, że jak jest na najwyższym biegu z tyłu i na dwójce z przodu, to wtedy coś tutaj obciera, nie? I tak mówię, wydaje mi się, że to jest kwestia, bo nie jestem w stanie już wyregulować tej przerzutki, więc wydaje mi się, że albo przerzutka jest po prostu walnięta, bo tak pokazuje, że zobaczcie, o, jest coś takiego, czekaj.
No tak.
Powinno teraz już być do końca, a tu, o, widzicie, jeszcze mogę ją ruszyć, to nie może tak być.
No, czyli to albo mówię, tak jak właśnie Mateusz, albo to jest linka z pancerzem, albo brudna przerzutka, albo już po prostu cudowny Claris, który się po prostu gdzieś tam przytarł.
O, widzicie? Tak.
No zobaczymy.
Dokładnie.
A jak nie, to po prostu kupię przerzutkę, podjadę do ciebie i wymienimy.
Tak, w najgorszym wypadku to będzie ten, wymiana przerzutki w najgorszym wypadku, ale myślę, że
Przerzutka kosztuje 50 zł.
aż 50 zł.
No, <laughs> więc to jest, wiesz, żaden koszt tak naprawdę, więc zamówię i będzie spokój.
<laughs> Tak, dokładnie. Dokładnie.
Ty, a może wiesz co zrób? A może weź zamów ten, niech ci przyjdzie, miej ją przy sobie, a jak...
No. A ją pomerdasz nią?
Nie.
<laughs>
Znaczy możemy się nią pobawić, ale chodzi o to, że jak będzie wszystko, zrobimy tą, wymienimy tą linkę, wtedy odeślesz ją z powrotem, rozumiesz?
No. Można tak zrobić.
Można tak zrobić, nie?
<laughs> Dobra.
W razie W, nie?
No.
Nie wiem, czy taką, nawet taką samą możesz wziąć, nie?
No. No, dobra, to teraz idziemy na dwór testować.
Teraz idziemy na dwór przetestować, zobaczymy, co z tego będzie.
Więc pewnie już usłyszymy się, jak będę wracał na rowerze. Pakuję graty, więc Mateusz, dzięki za robotę. Całe w sumie 2,5 godziny bite roboty, ale uważam, że naprawdę Mateusz jest fajny spec, fajnie wszystko tłumaczy, fajnie zna się na regulacji.
Regulacji.
No już wiecie, no kwestii sprzętowych czasami człowiek nie przeczyści.
Tak, akurat.
Nie przeczyści, Boże, nie przywidzi. Dobra, to widzimy się później. Właśnie wracamy od Mateusza. Korba wymieniona w pół godziny, regulacje dwie. No ale to niestety okazało się, że to coś jest albo z przednią przerzutką, albo ona jest po prostu brudna, no bo dawno nie była myta i przez to sprężyna nie działa tak jak powinna. Albo linka, albo pancerz. Albo linka z pancerzem, no bo niestety felt jest jeżdżony w zimę. Ale ogólnie wyszło naprawdę bardzo dobrze. Te przełożenia, które potrzebuję, działają. Fajnie czuć, korba jest zdecydowanie sztywniejsza, więc cała moc, którą teraz dajemy na ugniatacze mocy, to działają. Znaczy ta cała moc jest przekazywana. Więc Mateusz, naprawdę dzięki Ci za super robotę, super pogawędkę. Fajnie wszystko wyszło, nie przejmuj się. Jak to się mawia, i Salomon z pustego nie naleje. Więc to nie jest Twoja wina, że ta regulacja nie wyszła do końca tak, jak powinno być. Ale ogólnie wszystko działa tak, jak ja chciałem. Tylnia przerzutka zmienia super, nie było w ogóle trzeba regulować. Przód przerzutka też zmienia super. Wklikujesz bez żadnych oporów. Jest fajnie, zmienia się na lżejszy i na cięższy. Więc Mateusz, naprawdę jeszcze raz dzięki wielkie za robotę. Naprawdę jesteś specu. Fajnie, że odkryłeś, że coś tam może być na rzeczy z tą przerzutką. Spokojnie, ogarniemy. Kupię tą przerzutkę, linkę i pancerz, coś tam na spokojnie wymyślimy. Na razie będę tak śmigał jak jest. Tak jak ja jeżdżę, to jest wszystko w moim po prostu profilu jazdy, więc naprawdę jeśli potrzebujecie coś ogarnąć z technikaliów, gadajcie z Mateuszem. Koleś się po prostu zna, umie wymienić, jest spoko. No i ma makitę, <laughs> więc w razie czego i zapieczony suport odkręci. Więc z mojej strony to już będzie dzisiaj na tyle. Cześć, trzymajcie się i do następnego.